Dzień dobry. Nazywam się Weronika Tata. Tak wygląda mój znak migowy.
Zacznę od tego, że praca urzędnika jest dla nas służbą, służbą dla rzecz mieszkańców, dla wszystkich mieszkańców, a może przede wszystkim dla tych, którzy mają przeszkody w procesie porozumiewania się, załatwiania swoich usług.
Mieszkam w Opalenicy. Jestem osobą głuchą od urodzenia.
Ja jako koordynator do spraw dostępności przekazałem te wymogi ustawowe panu burmistrzowi, który jak najbardziej jest za tym, aby ułatwić życie mieszkańcom, którzy te potrzeby mają. Ta sprawa była prosta i nie wymagała jakichś większych procedur, po prostu chcemy być dla mieszkańców i działać dla wszystkich mieszkańców.
Cała moja rodzina to osoby słyszące, tylko ja jestem głucha. Mam słyszącego męża, słyszące dzieci. Z jakimi barierami się spotykam? Głównie komunikacyjnymi. Na policji, na poczcie, w urzędach, u lekarza, w szpitalu. Zazwyczaj komunikuję się poprzez pisanie na kartce albo pokazywanie telefonu. Piszę na telefonie, potem pokazuję, albo piszę na kartce i też pokazuję treść.
Poprzez współpracę ze specjalistami wiemy, że jeżeli osoba głucha przyjdzie do nas, zostanie obsłużona w sposób profesjonalny. W przypadku firmy, którą wybraliśmy, była to najkorzystniejsza oferta, najbardziej elastyczna.
Dużo słów jest bardzo trudnych. Słysząca osoba pisze, a głuchy odpowiedzieć nie potrafi, nie wie jak, popełnia błędy. Lepiej komunikować się poprzez tłumacza online. Od dziecka chodziłam do szkoły dla dzieci głuchych w Poznaniu. Dawniej był PJM, a potem SJM. Dla mnie to było bardzo trudne.
Myślę, że tu nie ma co się zastanawiać, ponieważ z jednej strony jest to wymóg ustawowy, który pomaga spełnić wymagania, jeżeli chodzi o dostęp dla osób o szczególnych potrzebach. Minimalizujemy możliwość nałożenia na nas kar wynikających z uchwały, a przede wszystkim jest to komfort dla pracowników, jest to komfort dla mieszkańców, którzy poprzez to narzędzie mogą sprawnie załatwić sprawy.
Jak widzę dostępność na policji albo w urzędzie, chciałabym, żeby od razu przyszedł ktoś do mnie i migał. Bez kartki, bez mówienia, bez telefonu, po prostu przyszedł i migał do mnie.